Hej, witajcie, dzisiaj jest poniedziałek. Na wstępie chciałem podziękować wszystkim, którzy przyszli mnie zobaczyć na Magnificonie. Byliście wszyscy fantastycznymi ludźmi. Dziękuję, że wpadliście na stoisko i na spotkanie. Mam nadzieję, że też nieźle się bawiliście. Teraz z najbliższych rzeczy, co się będą działy, to będę w Toruniu na Dwutakcie i w Gdańsku na Bałtyckim Festiwalu Komiksowym. Jeżeli chcecie zobaczyć, w jakich miejscach będę gdzie, to pierwszy link pod spodem to są miejsca, w których będę w najbliższym czasie, żeby można się było ze mną zobaczyć. Obie imprezy, które wymieniłem, mają wstęp za friko, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wpaść, jeżeli jesteście z tego miasta. A teraz parę słów na temat codziennika i co się z nim teraz dzieje. W codzienniku wytworzyły się takie jakby tematy. No, bo czasami czytam komiks, ostatnio jem, często recenzuję filmy, więc czemu nie ponazywać tego odpowiednio? Więc mogliście zauważyć, że zniknęły napisy codziennik, numer, coś tam, co kompletnie nic nie mówi, a na niektórych urządzeniach to jest wszystko, co wam się zdąży wyświetlić, dlatego że reszta będzie mieć trzy kropeczki i nie wiadomo, co jest dalej w wideo. Więc teraz najpierw jest nazwa, a potem jest nazwa podserii. Numer codziennika jest cały czas w opisie i w tagach, więc jeżeli będziecie wyszukiwać po numerze, to nadal znajdziecie te odcinki w kolejności. I też jeżeli chcecie wiedzieć, który jest numer teraz codziennika, to wystarczy, że sobie zobaczycie w opisie filmu. Więc podzieliłem codziennik na serie i oto, co to są za serie. Po pierwsze jest luźne myśli, czyli to są takie rzeczy typowe, których nie można nigdzie wrzucić, takie typowo vlogowe rzeczy jak o, dostałem mandat, codzienne życie. Drugą serią jest recenzja filmu. Wiadomo, recenzja filmu to się chyba samo tłumaczy, bo to jest recenzja filmu. Do tego doliczają się nie tylko recenzje filmów kinowych, ale też DVD, tak jak miałem film DVD z Rockim, czy DVD kupione za 2 zł w Bargain Binie. Dem czyta komiks to jest seria, w której ja czytam swój komiks. Wspomnienia Dema jak dotąd mają dwa filmy, ten o maturze i ten o prawie jazdy, no i to się też samo tłumaczy. I to będą jakieś historie z życia, małe opowiastki z mojej przeszłości. Growy Dem, czyli Dem rozmawia na temat gier. Już tam wszystko jedno, czy to jest, że zaczynam w coś grać, czy to jest recenzja gry. Growy Dem to jest growy Dem. Dem poza domem. Dem poza domem to jest wtedy, kiedy widzicie wiele kadrów, w których nie siedzę tutaj, tylko widzicie jakieś zewnętrze, więc to jest dobra seria, żeby sobie pooddychać. Demodegustacja. Demodegustacja to naturalnie seria, którą zostało nazwane przez to, że Gurgi ma Gurgo recenzję i bardzo podobało mi się zawsze to łączenie Gurgo coś tam, Gurgo coś tam, Gurgo coś tam. On też przed kamerą wcina jedzenie i robił to wcześniej niż ja, więc to jest taki mały... O, no i tyle. Będzie powstawać więcej serii, jeżeli będzie taka potrzeba. To nie jest tak, że będzie się pojawiało o co tydzień będzie to i to, tylko absolutnie będzie cały czas tak samo losowo jak było, tylko w tej chwili, jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć coś konkretnego, będzie miał dużo łatwiej. Wchodzicie sobie po prostu na moją główną stronę mojego kanału, dem3000 i tam macie playlisty. I wybieracie sobie z playlisty.
Co wy sądzicie o tym, jak codziennik się zmienia i ewoluuje? W ogóle to jest niesamowite. Robię to już od ponad 30 odcinków i jeszcze nie zdarzyło mi się potknięcie. Prawdopodobnie w tym tygodniu się zdarzy, jako że wyjeżdżam, więc chyba nie dam rady przygotować aż 5 na zaś. No ale zobaczymy. Pamiętajcie, lajki, komenty, subskrypcje, zapraszajcie ludzi. Niech codziennik żyje, niech ludzie wiedzą. Do zobaczenia.